Witam na kanale Ograć Bukmachera. No, znowu jeden mecz nam nie wszedł. Oczywiście druga Bundesliga i kolejny mecz na 0-0. No, dziwne to wszystko. Real 0-0, takie wybieram mecze dziwne. Tutaj też powinno być dużo bramek. Obie ekipy w ostatnich 5 spotkaniach po dwie bramki traciły, strzelały. A, dziwne to. No ale cóż, gramy dalej. Tym razem za 400 zł wybrałem dwa spotkania z Ligi Angielskiej i jedno we Włoszech, natomiast Puchar we Włoszech. No i tak, pierwsze spotkanie jest to Wolves z Evertonem. Obie ekipy są w miarę równe dla mnie. Everton na fali, 4 zwycięstwa, ostatnio przegrał. Wolves, no gra w kratkę, 2 remisy, 2 porażki. Powinni się trochę odbudować, no wiadomo, oni grają defensywnie. Kurs fajny jest na 2 gole, ponad 1,40, dlatego go wybrałem na kupon. Bardzo jest to optymistyczne, myślę, że no to jest bardziej ryzykowny ten z tych trzech typów, ale Liga Angielska, 2 gole, obie ekipy wyrównane. Myślę, że to będzie 1-1, 2-1 dla Evertonu. Everton jest lepszym zespołem, wygrywa mecz za meczem praktycznie. No w tym roku się bije o europejskie puchary. Drugie spotkanie to będzie Burnley z Manchester United. Tu gram na 2 gole, no, na podbicie kursu, żeby było bezpiecznie. Oczywiście, żeby nie było podatku. Manchester na fali, normalnie chyba będzie się biło o mistrza z Liverpoolem, z City pewnie. No po prostu my gramy za meczem, zdarzył się tam raz im remis z Leicester i to też wysoki 2-2. Mają 33 strzelone gole, stracili 22, też dużo. No Burnley, no to tam no, przed spadkiem się broni, ale też potrafili wygrać 3 razy ostatnio na 5 spotkań. Także no, mogą powalczyć. Potrafili strzelić 2 Wolvesom, Wolverhampton. No, najbardziej takiej defensywnej drużynie tu w lidze. No, tak myślę, że może być ciekawy mecz, ale Manchester United raczej sam strzeli te 2 gole. I ostatnim meczem jest Milan z Torino, Puchar w Włoszech, liczę na 2 gole. Myślę, że wpadną, Milan sam strzeli, Torino też powinno się trochę odegrać za to, że przegrał do zera. Normalnie strzelają gola w każdym praktycznie meczu. Ekipa z Turynu. Milan jest na fali, tam na mistrza startują. Puchar też raczej będą walczyć, żeby coś tam zdobyć w pucharze. No i co? Konkurs. Konkurs do wygrania 40 zł. Proszę o wytypowanie minuty gola pierwszego w meczu Milan-Torino. No i wynik całego spotkania. No kto trafi, ten wygra. 0-0 nie wchodzi oczywiście do konkursu.
No i tak, kurs fajny, stawka 400, do wygrania ponad 800 zł. Grałem bez podatku. Myślę, że wejdzie, no w końcu musi wejść kupon numer 8. Także powodzenia wszystkim i zieloności na kuponach, aby ten kupon wszedł. No, Milan wejdzie raczej. Dwa gole to jest, by się zdziwił, jak będzie gdzieś tu 0-0, no naprawdę. Tylko w tej Everton może zrobić 0-0.